szesnastego porządku obrad, rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie zasad wypłaty i wysokości diet oraz zwrotu kosztów podróży służbowych dla radnych Rady Miasta Legionowo. Zmiana uchwały wynika ze zmiany ustawy o wynagrodzeniu osób zajmujących kierownicze stanowiska państwowe oraz niektórych innych ustaw, która podwyższa krotność kwoty bazowej stanowiącą podstawę wyliczenia diet radnych. Ta zmiana jest, ten wskaźnik jest zmieniany z jeden przecinek pięć do dwa i cztery. I przy okazji chcę zgłosić autopoprawkę w przygotowanym projekcie uchwały w paragrafie pierwszym, paragraf pierwszy, ustęp jeden, punkt pięć. W słowie krotność trzeba skreślić jedną literkę i, ponieważ jest ich za dużo. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę, pan radny Mirosław Grabowski.
Szanowni Państwo, no, diety nas e, radnych reguluje ustawa o samorządzie gminnym, uchwała Rady Miasta, a również to ta uchwała, ustawa, o której wspomniał przewodniczący, czyli o wynagrodzeniu osób zajmujących kierownicze stanowiska. Radny nie otrzymuje wynagrodzenia za zasiadanie w Radzie Miasta, ale jest to kwota rekompensaty utraconego zarobku, bo muszę Państwu podkreślić i myślę, iż w przypadku wielu radnych jest podobnie, wykonywanie mandatu radnego, czyli udział w sesjach, w pracach komisji, czy w pracach innych gremium w mieście wiąże się z koniecznością zwolnienia z pracy i to z taką koniecznością zwolnienia bez możliwości otrzymania wynagrodzenia. Tak mam ja i tak pewnie ma wielu Państwa radnych. Moja praca radnego nie ogranicza się tylko do udziału w sesjach, czy też w komisjach, ale również wiąże się z przygotowaniem w czasie wolnym, czy to projektów uchwał, czy przygotowaniem i analizą aktów prawnych, które na sesjach i na komisjach są omawiane. Polega również na spotkaniu z mieszkańcami. Dlatego też uważam, że dieta jest swoistą rekompensatą za wykonywaną pracę. Nie jest to zapłata, jest to rekompensata utraconych zarobków. Jednak chyba nie jest to najlepszy czas na podwyżki, kiedy pandemia koronawirusa również w budżecie naszej gminy odcisnęła piętno, o czym często słyszymy z ust prezydenta. Mieszkańcy zmagają się z dużym wzrostem cen, rachunków, kosztów życia, utrzymania. Ja bym tu bardziej proponował, abyśmy spróbowali tym mieszkańcom w tym wszystkim ulżyć poprzez obniżkę, czy to opłat za żłobek, czy remontu dodatkowej ulicy, o której oni tak często do Rady się zwracają. Nie tak dawno, muszę Państwu przypomnieć, zabrakło w naszym samorządzie środków na obniżkę za pobyt dzieci w żłobku miejskim, o którą wnioskowaliśmy z radnym Kiełbasińskim, radnym Petryką.
Również wysokość ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków ochotników, o którą wnosiliśmy ze względu na ograniczone środki finansowe, tak nam mówiono, musiała zostać ustalona na niższym poziomie. Także no, jest, jest wiele rzeczy w naszym mieście, które należałoby najpierw zrobić, poprawić i najpierw usprawnić, czyli te środki, które chcemy przeznaczyć na wzrost wynagrodzeń, można by było spożytkować z korzyścią dla mieszkańców naszego miasta. sześćdziesięcioprocentowa podwyżka, bo o takiej teraz mówimy, to myślę, że jest lekka przesada. Dieta powinna być corocznie rewaloryzowana, tak jak powinny być rewaloryzowane wynagrodzenia, ale o wskaźnik wzrostu przeciętnego wynagrodzenia. Wszystkie płace należy urealniać, diety radnych również, ale myślę, że w obecnej sytuacji to powinno się odbyć od następnej kadencji, a nie wtedy, kiedy ludzie tracą pracę, kiedy wzrastają ich koszty utrzymania. Dlatego ja będę przeciwny podwyżce tych diet.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan radny Bogdan Kiełbasiński.
O, już chyba mnie słychać, panie przewodniczący, tak? Słychać mnie, tak?
Tak, tak słychać.
O, dziękuję. Mam pytanie do pani mecenas, bo w projekcie uchwały odwołujemy się do tej ustawy z siedemnastego września. Czy pani mecenas jest obecna, bo ja nie widzę u siebie niestety. Jest, jest.
Jest pani mecenas, jest.
To mam pytanie do pani mecenas. Jak należy interpretować ten zapis, który mówi o tym, że wysokość diet przysługujących radnemu nie może przekroczyć w ciągu miesiąca łącznie dwie i cztery dziesiąte krotności kwoty bazowej? Czy to w takim razie jest tak jak w naszej uchwale, że my zmieniamy ten wskaźnik z półtora procent, z półtora, z jeden i pięć dziesiątych krotności na dwa i cztery dziesiąte krotności, czy też moglibyśmy to zrobić na poziomie, nie wiem, dwukrotności tej kwoty, tej kwoty bazowej?
Dziękuję bardzo. Odpowiedzi udzieli pani mecenas. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, zapis nie może przekroczyć oznacza, że nie może być wyższa, tak?
Dziękuję bardzo. Czyli, czyli mogłaby być niższa. Jakby to mógłbym się tylko odnieść do tego, co powiedział radny Grabowski, że wydaje mi się, że okoliczności i sytuacja, jaka jest również i budżetu gminy Legionowo i wielokrotnie tutaj w Radzie słyszeliśmy o tym, że nie możemy przeznaczyć większych środków, czy też zwolnić mieszkańców z opłat z uwagi na trudną sytuację budżetową. Teraz Państwo tutaj przedkładacie, pan prezydent przedkłada ten projekt uchwały, który daje maksymalne, maksymalne, na maksymalną podwyżkę diet radnym.
Wydaje mi się, że to chybiony, chybiony pomysł. Ja też przyznam, że to było bardzo zaskakujące i takie bolesne to, co prezydent stwierdził w marcu, kiedy wnioskowaliśmy jako radni opozycyjni zwołanie sesji Rady Miasta, nadzwyczajnej sesji Rady Miasta, zwyczajowo się tak mówi, ale <clears throat> dodatkowej sesji Rady Miasta poświęconej tym wyjaśnieniom w sprawie pisma, jakie przesłała do Rady Miasta prokuratura. I wtedy pan prezydent powiedział, że, że to są bezzasadne zarzuty, a, a organizowanie tej sesji to jest skok na kasę. No to, to ja nie wiem, czym jest teraz ta sytuacja, kiedy prezydent składa taki, taki projekt uchwały, kiedy proponuje sześćdziesięcioprocentowy wzrost diet, mimo tego, co, co usłyszeliśmy tutaj, że ja rozumiem, że, że, że te diety nie były bardzo dawno waloryzowane i że, i że jest jakieś uzasadnienie ku temu, ale nie takie moim zdaniem. Więc te sześćdziesiąt procent to jest, to jest ponad stan, ponad możliwości budżetu i ponad chyba potrzeby nas jako radnych, bo nie chodzi o to, że my mamy na tym zarabiać, to jest tak jak radny Grabowski powiedział, zwrot kosztów. W związku z tym ja też będę głosował przeciwko temu projektowi uchwały. Dziękuję bardzo.
Nie będę komentował, ale tylko powiem jedno zdanie. Promować się to za własne pieniądze. Bardzo proszę, prezydent Zadrożny.
Mam nadzieję, że mnie słychać. Ja tylko chciałbym tutaj zweryfikować informację, którą rozpowszechnia pan radny Kiełbasiński. Prezydent miasta nie jest autorem tego projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja powiem od siebie, będę oczywiście głosował za. Nie będę argumentował, bo można by było sięgnąć po argumenty, argumenty te pojawiające się, powiedzmy, w sferze publicznej odnośnie naszej sytuacji w kraju, o tych możliwościach finansowych. Powiem tylko jedno. My zmieniamy to, co zostało zapisane w ustawie. Tam był wskaźnik jeden i pięć dziesiątych kwoty bazowej, a w tej chwili zmieniamy na dwa i cztery dziesiąte kwoty bazowej. I ta baza jest podstawą do wyliczania diety. My sobie możemy później określić, że za komisję będzie mniej jakiś procent, że za posiedzenie w sesji będzie jakiś inny procent. Ale ja tak rozumuję, bo bardzo możliwe, że ja się mylę, bo może prawnicy, bo w naszym kraju jest ciężko zapisać precyzyjnie, bo w zależności od miejsca siedzenia tam jest interpretacja. Jeżeli było zapisane, że do K R S-u Sejm wybiera czterech przedstawicieli, to co się stało, jak się stało, ponieważ jest interpretacja. To daję taki przykład I tu też ktoś może to interpretować, że my sobie podnosimy. Ja interpretuję tak, ustawodawca wprowadził zmianę, że kwota bazowa, która jest określana w budżecie państwa i ten wskaźnik jest podawany. I my ten wskaźnik mamy obowiązek zmienić. Natomiast możemy dyskutować później nad naszą uchwałą o ekwiwalencie, tak jak radny Grabowski powiedział, i tutaj radny Grabowski użył prawidłowego sformułowania, natomiast wybrzmiało to bardzo źle. My, yy, my się opieramy o ustawę o wynagrodzeniach osób. I w tej ustawie o wynagrodzeniach osób tam pełniących funkcje też się mieszczą radni. I my nie dostajemy wynagrodzenia. Mnie to martwi, że radni rzucają czasami takie słowa w przestrzeń publiczną, gdzie nie wszyscy mieszkańcy interesują się problematyką, ale usłyszą i później mają taką złą opinię o radnym Brańskim, o radnym Grabowskim. Mówią, bo idziecie tam po te wynagrodzenia. My nie idziemy po wynagrodzenia. Tam po prostu jest to rekompensata e, utracona z tytułu i, ta, i tak dalej. Także krótko mówiąc, żebym nie przedłużał, to nie jest e, uchwała pana prezydenta. Powiem więcej, na następną sesję, żebyście się państwo przygotowali, najprawdopodobniej będziemy zmieniać uchwałę o wynagrodzeniu pana prezydenta. Jeszcze w tej chwili to nie jest ogłoszone rozporządzenie, ale jak będzie, będziemy musieli to zrobić. I przestańcie z populizmem, nie nawiązujcie do przedszkoli. To, co powiedziałem, reklamować się za własne pieniądze, bardzo proszę, a nie populizm taki. To jest bardzo, bardzo przykro mi się to słucha. Dziękuję bardzo. Nie wiem, kto był, chyba był, a nie Dariusz Petryka był? Pan Kiełbasiński, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Rzeczywiście to pomyłka. Zwyczajowo jakoś użyłem tego terminu, że pan prezydent złożył to, a to rzeczywiście pan, pan przewodniczący Brański podpisał ten projekt uchwały, rozumiem, dlatego tak go, tak go broni. Tu jest wyraźnie zapisane, że dla radnych Rady Miasta Legionowa za udział w sesjach dwie i cztery dziesiąte krotności kwoty bazowej za sesję. Więc ja nie, nie rozumiem, panie przewodniczący Brański, o czym pan mówi, że my teraz będziemy jeszcze zmieniać teraz tą uchwałę, czy, czy, czy jak to ma być? Bo tutaj już jest wyraźnie to określone.
Proszę pana, jest pan radnym i nie pierwszy raz, niech pan się dokształci. Tyle panu mogę powiedzieć. Powinien pan się zastanowić nad tym, co pan mówi i powinien pan się, my w tej, to podpowiem panu, my w tej uchwale zmieniamy jedną rzecz, ale my możemy do tej uchwały wrócić za miesiąc, za tydzień, na, za dwie sesje i zmieniać sobie tam, co chcemy.
Dziękuję.
Ja, ja powiedziałem, że ja tak interpretuję przepisy, które nam narzucił ustawodawca.
Tylko i wyłącznie zmieniamy jeden wskaźnik w naszej uchwale o dietach.
Dobrze, panie przewodniczący.
Zmieniamy jeden i pięć na dwa i cztery. I ja się, proszę pana, nie obawiam, że ja... Może pan głosić wszem i wobec, że to Brański podnosi radny, te diety radnym w Legionowie. Może pan nawet dać ogłoszenie w prasie płatne, ja wtedy ewentualnie nawet panu dołożę parę groszy. Nie lubię populizmu, krótko mówiąc. Bardzo proszę, pan, chyba był Dariusz Petryka, jak się nie mylę, czy pan Grabowski? Pan Dariusz Petryka.
Dziękuję za udzielenie głosu. To oczywiście jest uchwała, którą przygotował pan przewodniczący, ale nie sądzę, że bez wiedzy pana prezydenta, bo przecież w tym budżecie przegłosowaliśmy już tam podwyżki, ale jakby to nie jest meritum. Chciałbym właśnie na, na ten aspekt prawny, o którym mówił pan przewodniczący. W ustawie wprowadzono zmianę i napisano, że wysokość diet przysługujących radnemu nie może przekroczyć w ciągu miesiąca łącznie dwa i cztery okrotności. To jest pewna granica. To w ogóle nie ma żadnego związku z naszą uchwałą. To, że my w uchwale sposób obliczania diet też sobie e, przyrównaliśmy, jakby powiązaliśmy z tą kwotą bazową, nie ma żadnego znaczenia i tego wskaźnika obecnie nie trzeba podwyższać. Wiele gmin w ogóle nie nawiązuje w swoich uchwałach do, do tej kwoty bazowej, bo nie ma takiej potrzeby. Kwota określona w ustawie jest pewną granicą, a w naszej uchwale możemy się nadal posługiwać tą półtorakrotnością. Powiem więcej, niektóre, tak jak powiedziałem, niektóre gminy w ogóle się nie posługują tym wskaźnikiem, niektóre gminy inne wskaźniki przyjmują, na przykład średnie wynagrodzenie w gospodarce narodowej. I teraz, jeżeli pan przewodniczący twierdzi, że on tak interpretuje te przepisy prawne, prawa i z tego to wynika, to tutaj mamy takie narzędzie prawne. Pan prezydent ma możliwość wystąpienia do Regionalnej Izby Obrachunkowej z zapytaniem, żeby, żeby Regionalna Izba doradziła nam prawnie, czy jest obowiązek zmiany, czy pozostajemy w niezgodzie z przepisami prawa. Dlatego proponuję, żebyśmy wystąpili do pana prezydenta, żeby o taką opinię wystąpił i wtedy, jeżeli ta opinia potwierdzi konieczność zmiany, według mnie na pewno nie potwierdzi, to wtedy ewentualnie dokonamy zmian tej uchwały regulującej diety. Dziękuję bardzo.
Czy to jest wniosek do przegłosowania?
Jest prośba do pana przewodniczącego, żeby wycofał ten projekt uchwały, bo on jest jakby autorem i w ramach komisji.
Prośby nie muszę, prośby nie muszę głosować. Bardzo proszę, pan radny Mirosław Grabowski.
Panie Przewodniczący, no <clears throat> dziwnie to brzmi, promowanie się w trakcie obrad sesji Rady Miasta. Naszym, za przeproszeniem powiedziałbym jeszcze dobitniej, obowiązkiem jest zabieranie głosu. Po to nas wybrali mieszkańcy i wyrażanie własnej opinii w sprawach, nad którymi debatujemy na posiedzeniach sesji Rady Miasta. I mamy takie prawo i nie jest to żadna własna autopromocja albo promocja. Wspomniałem również o tym, że to jest rekompensata, nie jest to wynagrodzenie. Tak naprawdę oczywiście jestem za tym, żeby ta rekompensata nam radnym przysługiwała i pewnie całe społeczeństwo się z tym zgadza i wszyscy się z tym zgadzają, ale uważam, że niezasadne, aby było to w wysokości sześćdziesiąt procent. Nieprawdą jest, panie przewodniczący, że my teraz, to właśnie pan tak przygotował ten projekt uchwały, tak pan przygotował, a mógł pan przygotować inaczej, mógł się pan spotkać i porozmawiać przed tym, zanim trafił na podobrady sesji. Mogliśmy ten projekt uchwały wypracować w takiej formie, żeby był on akceptowalny przez wszystkich radnych, równocześnie uwzględniający wzrost cen i wzrost wynagrodzeń, ale nie w takiej wysokości. Panie przewodniczący, tam jest taki jeszcze zapis siedemdziesiąt pięć procent. I pan teraz mówi, że dopiero możemy usiąść sobie porozmawiać. Nie, panie przewodniczący, nie robi się tak prawa, nie podnosi się sobie wynagrodzeń, bo tak to jest, czy to rekompensaty, to nie jest wynagrodzenie faktycznie, przepraszam, rekompensaty za utracone zarobki, ale mm, można tymi wskaźnikami regulować to. Moglibyśmy tak to wyregulować, żeby oczywiście pewnie ten wzrost o wzrost inflacji był zastosowany, ale nie był to wzrost sześćdziesięcioprocentowy. Populizm, panie przewodniczący, to jest w pana wypowiedziach, nie w wypowiedziach radnych. My nie mówimy o populizmie, my tylko podkreślamy o tym, o czym nam się mówiło, że ten budżet jest kruchy, że nie można zwolnić mieszkańców z opłat z żłobku, czyli obniżyć im te opłaty z żłobku, bo nie ma na to środków, że strażacy ochotnicy nie mogą dostać tyle, na ile by zasługiwali, bo również nie ma środków i zrujnujemy budżet, a potrafimy sobie podnieść ten, tą, tą rekompensatę za utracone zarobki o sześćdziesiąt procent. To jest nie fair w tym czasie, panie przewodniczący. I gdyby pan chciał i chciał przygotować prawidłową uchwałę, to zrobiłby pan, bo tam są wskaźniki, które można było zastosować i tymi wskaźnikami to wyregulować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan radny Bogdan Kiełbasiński.
Dziękuję, panie przewodniczący. Mam prośbę tylko, żeby pan jakby ograniczył te swoje prywatne wycieczki pod moim adresem, bo, bo teraz pan mówi, że, że muszę się dokształcić, że jestem niewykształcony. Kiedyś pamiętam właśnie stwierdził pan, że dietę, którą chcieliśmy, zadeklarowaliśmy z radnym Grabowskim, przekażemy na walkę z COVID. To pan powiedział, że na kochankę mogę swoją przeznaczyć. Wie pan, to, to są słabe te żarty na niskim poziomie. Liczyłbym, żeby jako przewodniczący Rady trochę będzie pan miał ten, ten, ten humor trochę na lepszym poziomie. Ja, ponieważ tutaj padło wiele tych argumentów, to ja bym chciał złożyć formalny wniosek o przegłosowanie i zdjęcie tego projektu uchwały z porządku obrad, po to, żebyśmy mogli wrócić do tego tematu i ustalić takie zasady, które będą akceptowane przez całą Radę.
Dziękuję bardzo. Głos przeciwny. Artur Pawłowski. Bardzo proszę, panie Arturze. No, pan Artur wycofał się. Dobrze. Ja podtrzymuję swoją propozycję w kwestii zawartej tu w projekcie uchwały. Przystępujemy do przegłosowania wniosku o zdjęcie z porządku obrad punktu szesnastego, czyli projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie zasad wypłat i wysokości diet oraz zwrotu kosztów podróży służbowej dla radnych Rady Miasta Legionowo. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego wniosku? Ryszard Brański, jestem przeciw. Marta Budzyńska.
Jestem przeciw.
Matylda Durka.
Jestem przeciw.
Paweł Głażewski.
Jestem przeciw.
Mirosław Grabowski. Mirosław Grabowski. Pan Mirosław Grabowski nie bierze udziału w głosowaniu na tą chwilę, najprawdopodobniej zawiesił się. Pan Andrzej Kalinowski nie bierze udziału w głosowaniu. Bogdan Kiełbasiński.
Jestem za.
Janusz Klejment.
Jestem przeciw.
Zdzisław Koryś. Zdzisław Koryś. Nie bierze udziału w głosowaniu. Małgorzata Luzak.
Jestem przeciw.
Anna Łaniewska.
Jestem przeciw.
Mirosław Pachulski.
Przeciw.
Artur Pawłowski.
Za.
Dariusz Petryka.
Jestem za.
Andrzej Piętka.
Jestem przeciw.
Katarzyna Skierkowska-Pacocha.
Jestem za.
Marcin Smogorzewski.
Jestem przeciw.
Mariusz Suwiński.
Jestem przeciw.
Tadeusz Szulc.
Jestem przeciw.
Sławomir Traczyk.
Jestem za.
Agata Zaklika. Nie bierze udziału w głosowaniu. Jolanta Żebrowska.
Przeciw.
Pan Grabowski, powróciłem.
Chciałem powiedzieć, że jestem za, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Zamykam głosowanie. W głosowaniu udział wzięło dziewiętnastu radnych, sześciu radnych głosowało za, trzynaście przeciw. Wniosek nie uzyskał większości. Bardzo proszę, Artur Pawłowski.
Dziękuję uprzejmie za głos. Ja mam pytanie, czy ktoś w ogóle policzył, jaka to będzie kwota rocznie w skali budżetu, te podwyżki i o przeznaczeniu tej kwoty, oczywiście nie uwzględniając tych podwyżek dla radnych, które są tutaj ewentualnie tą uchwałą umożliwiają takie podwyżki. Na co tą kwotę możemy przeznaczyć, bo myślę, że to będzie dosyć duża kwota i tak jak tutaj już wspominali wcześniej koledzy, myślę, że nie ma takiej potrzeby, żeby te diety podnosić nawet w myśl nowych przepisów, tylko po prostu przeznaczyć te pieniążki na bieżące inwestycje.
Na cały rok?
Tym bardziej, że jak ostatnio informuje prasa, Legionowo bardzo mocno, że tak powiem, że tak powiem, okupuje dolne pozycje listy, jeżeli chodzi o inwestycje w skali kraju. To są takie doniesienia prasowe, więc zdecydowanie jestem za tym, żeby pieniądze, które mogłyby iść na podwyżki dla radnych, przeznaczyć na chociażby na realizację jakichś potrzeb sportowych dla dzieci, czy na otwarcie basenu przy szkole numer sześć. Propozycji jest całe mnóstwo. Zdecydowanie możemy te pieniądze w inny sposób zagospodarować. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Taką informację mogę podać, że aktualnie średnia, średni koszt miesięczny diet radnych to jest w granicach czterdziestu tysięcy, a wzrośnie to w granicach sześćdziesięciu, do sześćdziesięciu tysięcy. Tak około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery, no trudno w zależności od udziału, od obecności, od frekwencji, od tego. Nie widzę więcej zgłoszeń. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępuję do odczytania tytułu projektu uchwały. Uchwała Rady Miasta Legionowo z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zmieniająca uchwałę w sprawie zasad wypłaty i wysokości diet oraz zwrotu kosztów podróży służbowych dla radnych Rady Miasta Legionowa.
Z autopoprawką tam przytoczoną przeze mnie w paragrafie pierwszym, punkt pierwszy, ustęp pierwszy, punkt piąty, w słowie krotności wyrzucamy jedną literkę i. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Ryszard Brański, jestem za. Marta Budzyńska.
Jestem za.
Matylda Durka.
Jestem za.
Paweł Głażewski.
Jestem za.
Mirosław Grabowski.
Jestem przeciw.
Andrzej Kalinowski. Nieobecny podczas głosowania. Bogdan Kiełbasiński.
Jestem przeciw.
Janusz Klejment.
Jestem za.
Zdzisław Koryś. Zdzisław Koryś nieobecny podczas głosowania. Małgorzata Luzak.
Jestem za.
Anna Łaniewska.
Jestem za.
Mirosław Pachulski.
Sami nieobecni. Jestem za, panie przewodniczący.
Artur Pawłowski.
Obecny. Jestem przeciw.
Dariusz Petryka.
Jestem przeciw.
Andrzej Piętka. Andrzej Piętka. Nieobecny podczas głosowania. Katarzyna Skierkowska-Pacocha.
Jestem przeciw.
Marcin Smogorzewski.
Jestem za.
Mariusz Suwiński.
Jestem za.
Tadeusz Szulc.
Jestem za.
Sławomir Traczyk.
Jestem przeciw.
Agata Zaklika.
Jestem za.
Jolanta Żebrowska.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Zamykam głosowanie. W głosowaniu udział wzięło dziewiętnastu radnych, trzynastu radnych głosowało za, sześć głosów przeciw. Uchwała została podjęta.